Red flagi w przyjaźni. Jeżeli twoja koleżanka, przyjaciółka, kolega, pies, sąsiad, ktokolwiek ma takie cechy, uciekaj. Run away. Girl. Just, just go. Niedopuszczanie cię do słowa. Cześć, dawno się nie widziałyśmy, jak ci minął dzień? Bo mi, dzięki, że pytasz, naprawdę super, wiesz co, dostałam ostatnio. Niezdrowe papugowanie i naśladowanie wszystkiego, co robisz. Jeżeli za każdym razem, jakimś dziwnym trafem, kiedy spotykasz się z tą koleżanką i masz coś nowego, ona następnym razem ma to samo, tylko lepsze, to wiedz, że to nie jest zdrowe. I ona otwarcie ci nie powie dlaczego. Dlaczego ubiera się tak samo jak ty? Dlaczego musi mieć zawsze to samo, co ty, ale zawsze lepsze? Prawda jest taka, że jest po prostu strasznie zazdrosna i próbuje się stać tobą. Ale jak wiemy, no to zazwyczaj nie wychodzi, także totalnie się nie opłaca. Obrażanie ciebie otwarcie. Aż mi oko skacze. Jeżeli twoja przyjaciółka przy każdej okazji musi podkreślić, jak bardzo jesteś niewystarczająca, jak bardzo masz dziwny nos, odstające uszy i w ogóle to nic z ciebie nie będzie, to wiedz, że nie jesteś w dobrej relacji. Prawda jest taka, że ta dziewczyna jest tak zakompleksiona, że musi cały czas cię zniżać do swojego poziomu, tak żebyś czuła się tak samo beznadziejnie jak ona. To nie jest zdrowe. Girl. Run away. It's unhealthy. Umniejszanie wszystkiego, co robisz. To jest bardzo częste. Na pewno to znasz. Udało ci się coś fajnego zrobić, nauczyłaś się czegoś nowego, dostałaś dobrą ocenę, nie wiem, dobrą pracę, cokolwiek. I jeśli słyszysz za każdym razem potem od twojej koleżanki, że w sumie to nie było takie trudne, że każdy by tak zrobił i że to w sumie nie jest aż taki straszny wyczyn, wyrzuć ją z swojego życia, bo to nie jest zdrowe i to jest bardzo częste niestety. Jak zauważyliście, większość z tych punktów po prostu wywodzi się z zazdrości, także zazdrość niszczy wszystkie relacje.